Liczb. Jest nas w internecie bardzo dużo, dołączają się artyści, dołączają się firmy, dołączają się osoby majętne, które wspólnie chcą tworzyć nowy system i nie mamy zamiaru ani grosza, ani chwili więcej uwagi przeznaczać dla marionetek, aktorów reżimu okupacyjnego, popisu i całej tej ferajny trzeciej RP. Chcemy jak najszybciej puścić tych ludzi w niepamięć, niech historia, niech społeczeństwo w pełnej świadomości i wiedzy rozlicza ich postępowanie, a najlepiej niech oni się sami rozliczą, nawrócą i zaczną postępować w sposób sprawiedliwy, uczciwy, bo to kłamstwo, to oszustwo, ta zbrodnia na narodzie polskim nie może po prostu dłużej trwać. Polacy tego więcej nie zaakceptują, będą się organizować we wszystkie możliwe sposoby i do każdej możliwej wariacji, by obronić się przed korporacjami, które będą naruszały nasze zdrowie i życie. Czy to fizycznie, czy to ekonomicznie, czy politycznie, ograniczając nasze wolności, naruszając naszą sferę wolności psychicznej, duchowej, fizycznej, nie może w ten sposób to działać. Konkretne rozwiązania. Przejdźmy do tego. Mój kanał tym się cechuje, że rozmawiamy o konkretach. Petycja to jest półkonkret, ale ona pozwala nam się policzyć. Najważniejsza petycja, jaka jest na stole, to petycja o przekazanie nam naszego majątku, który znajduje się pod ziemią. Otóż według wyliczeń, które mogę Wam zaprezentować, które przedstawił ekspert górnictwa pan Krzysztof Tytko, które wcześniej przedstawiał pan Orion Jędrysek, były główny geolog kraju, które potwierdza wielu ekspertów, według wyliczeń, którymi dysponujemy, pod Polską znajdują się bardzo cenne surowce naturalne. I to one są prawdziwym powodem de facto przebywania w Polsce okupacyjnej władzy, łącznie z wojskami amerykańskimi. Te złoża to nie są kwoty rzędu kilku milionów. To nie są też kwoty rzędu kilku miliardów. Złoża takie jak na przykład ropa, gaz łupkowy, węgiel kamienny liczą się w Polsce w kwotach bilionów złotych. Czyli 1 bilion jest to 1000 miliardów. Obecnie w polskim, po tym tak zwanym koronakryzysie wywołanym przez władzę światową, przez korporacje, po kryzysie, który zamorduje większość polskich firm, doprowadzi do tysięcy zgonów wynikających z wyniszczenia ekonomicznego, ze stresu, z innych wpływów. Po tym kryzysie straty już w tej chwili szacuje się na 50 a 100 miliardów złotych. Polski rząd tych pieniędzy nie ma, realna gospodarka ich nie wytworzy w takim zakresie. Dług na obywatela w starym systemie przekracza już wszelkie rozsądne miary. Każdy ma ponad 100 tysięcy długu u lichwiarzy, długu biorącego się z drukowania pustego pieniądza przez oszustów, spekulantów i mafię finansową, która działa pod przykrywką międzynarodowych instytucji takich jak IMF czy United Nations i wszystkie, które są uwiarygadniane przez ich własne media, które manipulują świadomością milionów Polaków, łącznie z kinami, serialami, wszystkimi gwiazdami kina w Polsce, publicystami i tak dalej. To jest jedna wielka paczka, z jaką przychodzi amerykańska okupacja finansowa zmierzająca do eksploatowania kolejnych krajów, a w razie potrzeby zmiany ustroju, tak jak teraz usiłują obalić pana Maduro militarnie w Wenezueli, która ma drugie co do wielkości złoża ropy na świecie. Tak samo załatwili Kaddafiego, załatwili tych Osamów, rodzinę, z którą robili bardzo długo interesy i po prostu robią bardzo, bardzo wiele złego. Kilkadziesiąt wojen, ludobójstwo to jest demokracja według Ameryki, tak zachwalana przez filmy Hollywoodu rządzonego przez Żydów. To jest jakby kwestia wiadoma, że ich kultura, ich religia bardzo sprzyja do tego, by zarabiać na kryzysie, cierpieniu, seksie, przemocy i tak dalej. Jest to doskonale udokumentowane. Krzysztof Kłopotowski, inne osoby, które to mówiły, jakby to są fakty po prostu i w normalnym świecie rozmawia się o faktach, a nie o mitologii i według klucza poprawności politycznej, bo można w ten sposób zginąć, można zachorować, po prostu porypać się psychicznie, jeśli się powtarza takie brednie, tak jak 80-90% społeczeństwa wierzy w te bujdy o zmianach klimatu, o tym, że trzeba nosić maseczki, że wielkie wirusy atakują, wcześniej atakowały ptaszki, wcześniej atakowały kotki, teraz atakują was kurwa, jeszcze nie wiem co. No po prostu poziom zidiocenia, zduraczenia społeczeństwa to jest lekko 80%. Na szczęście te parę milionów osób, które jest świadomych, zupełnie wystarczy, żeby się bronić przed tymi imbecylami, którzy nas otaczają. Nie możemy pozwolić, żeby kogoś zidiocenie przez oglądanie ciągle amerykańskiej siatki, papki propagandowej na poziomie dziesięciolatka, żeby te osoby miały wpływ na nasze życie i politycy, których ci wybierają, te Kidawy Błońskie, Tuski, Kaczyńskie, ta miernota, ta ciemnota po prostu, która jest lansowana jako politycy głównego nurtu, jako nasi zbawcy, jako liderzy wizji, strategii, którzy robią tylko i wyłącznie to, co socjotechnicy im radzą, to, co ambasada amerykańska, izraelska im powie, żeby robili, żeby ludzi, którzy wiedzą w takich zbawców, nie mogą wpływać na nasze życie, nie mogą ograniczać naszej wolności. Odsuńcie się i wynoście się z naszego życia. My w wolnej Polsce nie mamy zamiaru tolerować osób, które moralnie, pod jakimiś, nie wiem, sztandarami wolności amerykańskiej będą nam narzucać, co my robimy, co my myślimy, co my robimy, co mamy robić z własnym majątkiem. Kiedy tak na dobrą sprawę to są pożyteczni idioci pracujący dla koncernów wydobywczych, ropnych, finansowych. Ci, którzy potrafią łączyć kilka, trzy, cztery kropki ze sobą, nie powinni mieć żadnej wątpliwości, czemu służy cały ten teatrzyk. Teraz na froncie informacyjnym <clears throat> dzieje się dużo. Są takie kanały jak mój, są kanały inne, które mniej więcej mówią wam o tym, jak jest, czasami wprowadzając jedynie 10% kłamstwa, żeby wyprowadzić was na manowce. W każdym bądź razie realne osoby, które coś robią, gdzie realnym jest nawet mówienie o pewnych sprawach, to już jest na ten moment całkiem sporo. To w tym momencie jest na przykład bardzo ważna organizacja, czyli Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. Zobaczcie koniecznie, co ci ludzie od kilku lat konsekwentnie wam usiłują powiedzieć. Jesteśmy właścicielami gigantycznej ilości zasobów, które w nowych technologiach wydobycia z podziemi, tak jak wiecie, może w Stanach Zjednoczonych zmienili technologię i nagle są potęgą ropną, tak samo dzięki nowej technologii, tak zwanego spodziemnego zgazowania węgla, Polska może być potęgą energetyczną. I jest, gdyby pozwalano nam, <clears throat> gdybyśmy nie byli dławieni poprzez okupacyjne rządy, poprzez IMF-y, inne instytucje, które służą tylko i wyłącznie na przykład suwerenności niemieckiej czy ponadnarodowym interesom grupy tak zwanych władców świata, czyli tak zwanej geriatrii, która śni mokre sny o swojej potędze, kontroli nad każdym obywatelem, o chipach, o tych swoich różnych ezoterycznych bredniach, które rządzą ich życiem. W gruncie rzeczy bardzo nieszczęśliwi ludzie, trzeba się za nich tylko modlić, by dali już sobie też jednak spokój, odpuścili te chore swoje plany i wizje, bo to się nigdy nie uda, oni już przegrali po prostu. Ta wizja się nigdy nie ziści, bo są inne wizje, które wygrywają w wojnie ideowej i nie mowa tutaj tylko o tym, że jest jeszcze Chinese Dream, o tym, że Chińczycy proponują wszystkim krajom w Europie, przekupują je do stworzenia nowej osi, nowej siły politycznej, nowego systemu finansowego, nowych sieci handlowych i kraje takie jak Włochy, Niemcy, Francja za plecami, bojąc się troszkę kukańców pana Trumpa, dogadują się już albo dogadali z Chińczykami. I Amerykanie niedługo wylecą z hukiem, tylko nikt po prostu nie chce powiedzieć, że cesarz jest nagi <clears throat> i mają tego wszystkiego dosyć, dlatego udają, że to jeszcze obowiązuje. Natomiast każdy w gruncie rzeczy ma kilka opcji, wariantów na sytuację, w której ten nasz największy sojusznik okaże się największym banknotem i jak spodnie opadną, to zobaczymy po prostu, kto jest kim i sytuacja będzie wymagała bardzo szybkiej zmiany. Polska scena polityczna jest bardzo, że tak powiem, koszerna i w tym względzie niemrawa w tym, by istniały jakiekolwiek partie czy siły, które mają cokolwiek do powiedzenia, co by się nie zgadzało z oficjalną narracją medialną i sztucznymi liniami podziału, które już są nieaktualne. Dlatego to właśnie ludzie internetu, takie rzeczy jak NEOS, organizacje, które łączą ludzi w sposób cybernetyczny, które mają własny system finansowy, organizacje, które same głosują na swoich ludzi bez jakichś urn, bez fałszywych firm sondażowych, bez starych żadnych palikotów, kutasów na czołach, dziwnych po prostu jakichś zboczeńcach, którzy są politykami. Tego po prostu nie ma, tylko są ludzie merytoryczni, ludzie, którzy mają jakieś zaufanie, którzy wypowiadają się, którym ludzie ufają, którzy robią cokolwiek w życiu dobrze, praktycznego, przydatnego innym ludziom i przynajmniej dobrze, fajnie się ich słucha.
Tacy youtuberzy, którzy mają coś do powiedzenia, to są prawdziwi liderzy, którzy powinni wprowadzać nas w pewnym sensie do przyszłości i uwiarygadniać narzędzia, czy to medialne, finansowe, inwestycyjne, to co my chcemy, jak się rozwijać w Polsce, a nie brać po prostu to, co mamy na dyktando zewnętrzne. Taki